Polski producent narzędzi ściernych Andre Abrasive Articles opracował profesjonalną ściernicę Ceramic Line do cięcia stali konstrukcyjnych i nierdzewnych. W ściernicy zastosowano ziarno ceramiczne o granulacji sześćdziesiąt, spoiwo twarde i siatki wzmacniające z włókna szklanego. Ma ona formę płaską, średnicę sto dwadzieścia pięć milimetrów, otwór mocujący dwadzieścia dwa przecinek dwadzieścia trzy milimetra i grubość jeden milimetr. Ściernica tnie bardzo agresywnie i szybko, o sześćdziesiąt procent efektywniej niż standardowe tego typu tarcze. W testowanej tarczy nie ma żelaza, siarki i chloru, nie powoduje więc ona korozji i przebarwień materiałów stalowych. Ściernica doskonale sprawdza się w cięciu blach, prętów, rur, płaskowników, profili ze stali uniwersalnych, konstrukcyjnych, narzędziowych, nierdzewnych i kwasoodpornych. Narzędzie oferuje najwyższy poziom bezpieczeństwa pracy, o czym świadczą znak O S A i wykonanie zgodnie z normą E N dwanaście czterysta trzynaście. Jest produkowane pod nadzorem zintegrowanego systemu zarządzania jakością zgodnego z wymaganiami normy I S O dziewięć tysięcy jeden dwa tysiące piętnaście. Testy ściernicy rozpoczęliśmy od błyskawicznego i dokładnego sformatowania rury stalowej dwadzieścia dwa milimetry. W drugiej próbie równie szybko i precyzyjnie przecięliśmy rurę dwadzieścia osiem milimetrów. W trzecim teście ściernica w ekspresowym tempie przecięła rurę stalową trzydzieści cztery milimetry. W kolejnej próbie przecięliśmy błyskawicznie grubościenny profil stalowy. Testy cięcia stali konstrukcyjnej zakończyliśmy sformatowaniem grubego płaskownika. Próby delikatnego cięcia rozpoczęliśmy od skrócenia pręta gwintowanego M osiem. Następnie delikatnie i precyzyjnie przecięliśmy rurkę inox. Testy zakończyliśmy sformatowaniem boku kątownika ze stali nierdzewnej. Naszym zdaniem ściernica Andre Ceramic Line podwyższa znacznie standardy cięcia materiałów stalowych pod względem wydajności obróbki i jej dokładności. Kontynuuje więc tradycję produkcji przez Andre Abrasive Articles wysokowydajnych tarcz do cięcia, które ekonomizują pracę firm zajmujących się obróbką stali konstrukcyjnych i nierdzewnych.